Ostatnio na karcie społeczności zapytałem was, co mogę wam przedstawić, jaki plugin nagrać, no i dostałem odpowiedź od paru osób, że chcecie rangi nad głową. Sprawa prezentuje się tak, ja jestem Bambik, obok mnie jest już jakiś V I P, wygląda to dobrze, o to chodzi i uważam, że jest to świetny dodatek na serwer, także lecimy. Dzisiaj skorzystamy z pluginu NameTag Edit. Generalnie wgrywanie go jest banalne, natomiast żeby on działał, musimy mieć oczywiście jakiś plugin na rangi, dlatego że NameTag Edit jedynie nam wyświetla rangę, a oczywiście ta ranga skądś musi być. Więc do tego przyda nam się plugin do rang, a tak dokładnie on naprawdę no, korzysta z rang tego pluginu, bardziej chodzi o permisję, ale do tego oczywiście przejdziemy. Instalację tego wszystkiego będziecie mieć na koniec, dlatego że mm, trzeba wgrać parę dodatkowych rzeczy i bardzo duża opcja jest taka, że jeżeli wam coś nie działa, to po prostu jest to wina, że czegoś nie macie doinstalowanego, także koniecznie na końcu obczajcie sobie instalację. Więc w skrócie pokażę wam na stronce tego pluginu, co on oferuje, będziemy zaraz to testować w grze, ale tak na szybko co sam autor tutaj przedstawia, są to jakieś filmy, he, może sam zgłoszę film, to też tutaj będę. I mamy już konkretnie, mamy na przykład tutaj dewelopera, iKais i mamy jakiś jeszcze sufiks, czyli że jest opem. I mamy też coś takiego, jakby ktoś chciał, to, to może zrobić coś takiego. E, tu mamy jeszcze pokazówkę na tabie, że również dodaje nam te rzeczy na taba, ten plugin. Jeżeli tego nie chcemy, mamy inny plugin od taba, możemy to włączyć, to nie jest problem, ale taka funkcja również jest. Plugin, z tego co podaje tutaj autor, obsługuje również hexa, czyli takie można robić ładne przejścia kolorków gradientowe, to też potem przetestujemy. Więc zaczynajmy. Tak naprawdę prezentację całej sprawy zrobię tak, że od początku będę leciał i tworzył rangi, potem ustawiał te prefiksy, wyświetlał je tak, żebyście wszystko po prostu po kolei dosłownie zobaczyli. Przejdziemy już sobie tutaj na pełny ekran, żeby było wszystko ładnie widać. Mamy rangę V I P i admin. E, jako admin dałem sobie prefiks Bambik, więc jakby takie już dwie rzeczy mamy stworzone. Teraz dodamy sobie rangę chociażby elita i zrobimy tej elicie prefiks. W kwestii rang, oczywiście wszystko będę pokazywał tutaj krok po kroku, natomiast jeżeli chcesz dowiedzieć się coś więcej o rangach, to możesz zaglądnąć klasycznie w kartę lub w opis, by znaleźć pełny poradnik do luckpermsów. Tam pokazuję troszkę więcej w sprawie permisji, rang, prefiksów i innych takich rzeczy. Natomiast jeżeli nie chcesz, no to ten poradnik też będzie wystarczający. Dobra, więc zabieramy się do pracy, tworzymy rangę, używamy głównej komendy L P, create group i stworzymy sobie rangę elita, więc dosłownie tak sobie to wpisujecie. Widzicie wszystko, enter. Mamy informację, że ranga została stworzona. E, no i generalnie taką rangę już możemy nadawać graczom, na przykład L P user, lethal parent set, jak widzicie nam się tabuje elita, ale ona nie ma żadnej właściwości, nie ma ani permisji, e, żadnych funkcji, nie ma żadnego wyświetlenia się na czacie, więc jest taka trochę useless. No i teraz to ten prefiks, to wyświetlenie na czacie dodamy. To nie jest bezpośrednio związane z tym, co będzie nad głową naszego gracza, ale po prostu chcę wam to pokazać, bo wiem, że dużo osób będzie o to pytać, także żeby było pełnie, pełni, pełniej. Także, żeby było pełniej, dodamy sobie, e, również tą część poradnika, więc wpisujemy L P group elita meta set prefix, bo ustawiamy nowy prefiks. Teraz dajemy sobie jego priorytet, czyli jeżeli będziemy mieć rangi na przykład gracz, jemu damy e, na przykład prefiks o wartości sto, jeżeli mamy V I P a damy sto jeden, jeżeli mamy V I P a plus damy sto trzy i na przykład jeżeli mamy elitę, damy sto cztery. Chodzi tu po prostu o priorytet tych prefiksów, jeżeli ktoś ma parę z nich, to który ma się wyświetlać na wierzchu, a będziecie mieć parę do gracza przypisanych tych prefiksów, dlatego że każda ranga korzysta z siebie nawzajem. To jest struktura rang, o której mówię więcej w tamtym poradniku, tu nie będziemy się na tym skupiać, w każdym razie tutaj taki wyższy priorytet sobie dajemy. No i teraz wpisujemy sobie takie pazurki, żeby wpisać tekst, no i bezpośrednio wpisujemy już prefiks. Możemy tu zrobić, żeby ta ranga była powiedzmy na kolor czerwony, jest trochę adminowy. Dobra, użyjemy sobie C, czyli czerwonego, niech tak będzie, pogrubienie sobie dodajemy. Oczywiście tutaj macie teraz na ekranie również tabelę tych wszystkich kolorów i, i edycji, czyli na przykład L K nam pogrubia tekst, więc, więc te edycje też macie wyświetlone na ekranie. No i wpisujemy sobie po prostu elita, dajemy sobie spację, tu można dodać jeszcze ten znaczek R, żeby nick naszego gracza nie był pogrubiony i nie miał tego koloru, czyli po prostu to jakby wstawia się przed naszym nickiem, więc jeżeli na koniec sobie dajemy ten znaczek R, to co jest po tym prefiksie nam się sformatuje do zera jakby i nie będzie tego kolorku nałożonego na nasz nick. To musicie sobie w, testy, w praktyce przetestować, możecie sobie bez tego R nadać potem z R-em i zobaczyć, jaka jest różnica. E, tak ustawiamy i generalnie to tyle. Tak, jeżeli dobrze pamiętam, dobrze działa, elita jest na czerwono wyświetlona na czacie, jak to wygląda. E, możemy sobie dla testu nadać me, czyli L P user lethal parent set elita i teraz powinno być to na czacie. No i jest. Musiało się chwilkę zupdate'ować, więc mamy już elitę na czacie. Natomiast tak jak powiedziałem, to nie jest bezpośrednio związane z tym, co robimy nad głową, także tutaj mam Mabika i zaraz przejdziemy do konfigu i tam zrobimy konkretnie coś, co nam zmieni tego Mabika na elitę. Zawsze miło, jeżeli zostawiacie lajki, komentarze, suby pod materiałami, także jeżeli ten odcinek na razie wydaje się ok, a na końcu już w ogóle okaże się, że Ci pomógł, to to fajnie, jak jakiś feedback zostawisz. I również mega dziękuję wspieraczom, których widzicie teraz na ekranie. Aby zobaczyć dokładne bonusy wspieraczy, kliknij sobie ten guzik i tam sobie obczaj. Na przykład Scaler kupił na tyle mocny pakiet, że stoi sobie na moim spawnie, także takie małe wyróżnienie dla Scalera. Ok, jesteśmy więc w plikach. Są to pliki serwerowe, możecie mieć je na hostingu, tak jak ja u siebie na komputerze, czy gdziekolwiek tam je macie. Generalnie jest to po prostu ten główny folder serwera. Wchodzimy sobie teraz w folder plugins i mamy nasze pluginy wyświetlone. Teraz znajdujemy wgrany już, o ile już go wgraliście, jeżeli nie, to na końcu pokażę jak, wgrany plugin <laughs> Okej, jestem ślepy, który nazywa się NameTag Edit. Wchodzimy w jego folder i mamy trzy konfigi. Tutaj mamy konfig główny i wspominałem na początku o tabie. Jeżeli chcecie funkcję taba wyłączyć, bo jak jeszcze się wrócimy na serwer, zobaczcie, że na tabie również te rangi są pokazane. No to jeżeli to chcecie wyłączyć, bo macie swój tab, a to wam zakłóca, albo nawet jeżeli nie zakłóca, to jeżeli macie plugin na tab, to, to może warto lepiej to wyłączyć, żeby tam, wiecie, po, po co ma być włączone, skoro i tak nie korzystamy, więc tu możecie sobie to wyłączyć. Reszta funkcji to już tam sobie obczajcie sami, nic tu aż tak ważnego nie ma, jedynie jeszcze podpięcie do bazy danych, jeżeli byście chcieli. I jak sobie wrócimy do naszych konfigów, mamy drugi z nich, czyli groups i tutaj rozgrywa się cała akcja. Mamy tutaj wyszczególnione grupy, takie jak admin, moderator, tą grupę V I P ja sobie już sam dodałem. Jeżeli wgrywacie plugin, macie po prostu taki template tutaj i z tego sobie korzystacie, kopiujecie, zaraz wam pokażę, jak to działa. No i przede wszystkim mamy tutaj nazwę grupy, ona nie jest tak istotna, ważne, żeby była dla was logiczna i zrozumiała. Następnie mamy permisję, czyli jak mamy permisję N T admin, to mając grupę admin na serwerze, to znaczy dokładnie rangę, to tej randze nadajemy permisję N T admin, co też zaraz zrobimy. No i w taki sposób plugin łapie, że ta grupa musi mieć ten prefiks, no i każdy, kto jest w tej grupie, w tej randze na serwerze, otrzymuje prefiks Bambik na serwerze i wszystko działa. Możemy sobie dodać jeszcze sufiks, ja to mam, jakby nic tu nie wstawiłem, więc tam było pusto. Na prezentującej się tam stronie, na tych screenach widzieliście, że ziomek tam coś miał, więc możemy wpisać jakieś głupoty, żeby widzieć zmiany, ale to nie jest aż tak ważne. Mamy tu jeszcze priorytet troszkę inaczej działający niż w przypadku prefiksu na czacie. Mówiłem tam, że czym wyższy prefiks, tym ważniejszy, a tutaj jest troszkę na odwrót. Jedynka jest najważniejsza, dwójka mniej, trójka mniej i tak dalej. Czyli tutaj jest czym niższy prefiks, znaczy ta priority, czym niższe, tym ważniejsze. Więc troszkę na odwrót, ale to też jak wam się pomiesza, to zawsze możecie wrócić do tego poradnika i posłuchać, co mówię, <laughs> albo potestować czy coś. Te pluginy różnie to ustalają, więc czasem jest chaos. No i dobra, jeżeli stworzyliśmy rangę elita i chcemy jej nadać prefiks, możemy sobie skopiować to i tutaj wkleić, w czym, że uważajcie, by każda kropka, przecinek, odstęp i tak dalej była taka sama jak w tych przykładowych rzeczach, bo może się wam coś wykrzaczyć i nie będzie działać, więc będzie lipa. Ok, zmieniamy sobie nazwę na elita. Pyk, permisja również na elita. Możecie wpisywać tu co chcecie, ale to jest najbardziej logiczne. I teraz, skoro już pokazywaliśmy sobie te kolorki zwykłe, czyli w przypadku Bambika tu było na czerwono, czy na przypadku czatu, jak ustalaliśmy tą elitę też na czerwono, no to teraz możemy skorzystać z tego R G B. Wchodzimy sobie więc na stronkę R G B Beard Flop, macie ją oczywiście w opisie, ja sobie z niej korzystam, bo jest spoczko. Tutaj wpisujemy sobie napis, co chcemy, ja wpisałem sobie już tutaj elita, tutaj wybieracie sobie kolorki, a tu już jak tak miałem ustawione, to żeby było inaczej, to sobie zmienimy. Tak będzie nasza elita wyglądać. Troszkę się nie będzie zgadzać z czatem, więc bez sensu, ale to tylko pokazuję wam, więc wy róbcie jak tam uważacie. I kopiujemy sobie to pole, mamy tutaj po prostu każdą literkę w heksie zapisaną i jak się te literki złoży, to nam się robi takie ładne przejście kolorów. Wracamy do konfigu i tak naprawdę wklejamy to o tutaj w prefiks i teraz dajemy sobie jeszcze spację. Można dać tą R-kę, e, lub F, żeby nick gracza był biały, żeby ten nasz nick nie złapał tego koloru, tak jak w przypadku czatu. Mm, Sufiks sobie zostawmy akurat i priority dajmy sobie na wartość trzy. V I P był cztery, jest V I P mniej ważny, więc damy sobie cztery, żeby nam nie override'owało tego prefiksu i sobie to jeszcze przestawimy, żeby taka była jakaś kolejność sensowna i mamy dodaną elitę. Nie musicie ustawiać sensownej kolejności, to nie ma znaczenia, tylko po prostu tak jest ładniej. <laughs> Plik sobie zapisujemy i teraz wchodząc do Minecrafta, jak zobaczycie sobie na tym moim drugim koncie, ja przy Lethalu mam jakieś tam inne literki, więc ten sufiks również działa. I teraz zamienimy sobie tutaj, żeby tester nie miał już tego V I P-a na sobie, więc przede wszystkim musimy wyczyścić mu wszystkie rangi, które teraz ma. Wpisujemy sobie L P user tester parent clear. Teraz nadamy mu rangę L P user tester parent set elita. No i jak widzicie, to się na razie nie zmienia. Powodem jest tego, że musimy oczywiście jeszcze pamiętać o dodaniu tej permisji N T E elita do grupy elity. Czyli wracamy sobie znowu i wpisujemy L P group elita permission set N T E, nam się tu już będzie tabować elita. Więc pamiętamy o tym, by przede wszystkim nadać graczowi rangę, ale też nadać randze tą permisję, żeby plugin wiedział, tam wiecie, te wszystkie połączenia, y, co sczytywać i tak dalej. Klikamy sobie, wpisujemy jeszcze nametag, nametag edit reload i powinno działać. Mamy elitę, mamy również wyświetlenie tego hexa, mm, tego gradientu i wygląda to mega fajnie. Wydaje mi się jednak, że plugin się lekko baguje, a dokładnie nie plugin, tylko on po prostu jakoś tam specyficznie sczytuje konfigurację, więc pewnie gdybyśmy usunęli całkowicie naszemu graczowi rangę, czyli L P user tester parent clear, to on dalej będzie miał tą elitę nawet po reloadzie, e, a jednak nie. <laughs> No dobra. W każdym razie, jeżeli gracz jest graczem i nie ma nadanej żadnej innej rangi, to widzicie, że ma pusto, więc możemy jeszcze zrobić dla gracza tą opcję. To będzie najmniej ważna opcja, czyli Priority pięć, więc ją dajemy na sam dół i napiszmy sobie, w ogóle to sobie skopiujemy, będzie łatwiej, i napiszmy sobie default, bo taką rangę ma gracz w LuckPerms, to jest gracz w LuckPerms, on nazwany jest po prostu default. Wpisujemy permisję sobie default, możecie to nazwać po prostu gracz, ja wpisuję default i nazwiemy sobie tutaj gracz. Damy go sobie troszkę na szaro. I priorytet pięć, kontrol S, wracamy na serwer i wpisujemy sobie L P group default, czyli ten nasz gracz, oczywiście permission set N T E default. E, zaraz będzie default, tylko jeszcze nie zreloadowałem pluginu, więc teraz nametag edit reload, pyk i działa. Dobra, teraz szybko kwestia instalacji, dlatego że tak jak mówiłem, jeżeli coś wam nie działa, to jest duża szansa, że przez to, że nie macie jakiegoś pluginu, jest tu ich potrzebnych aż cztery, a dokładniej nawet pięć. Więc przede wszystkim nametag Edit pobieramy go sobie ze Spigota.
Ja wybiorę sobie tutaj pulpit. Teraz pobieramy sobie LuckPermsy z ich strony. Chyba ze Spigota też można, natomiast to, to nie ma takiego znaczenia. Wybieramy sobie znowu pulpit, następnie Vault to już również ze Spigota. I Essentials. W Essentialsie pobierzemy sobie dwie rzeczy, czyli ogólny Essentials, tak chyba można powiedzieć, ogólny, ten główny core pluginu pobieramy sobie i wersję chat, żebyśmy mieli to wyświetlone właśnie na chat, czyli ta pierwsza część poradnika, gdzie ustalaliśmy kolorki na czacie, no to właśnie ona działa dzięki temu elementowi. Jak przed chwilą pobieraliśmy Vaulta, ona łączy w ogóle wszystkie te opcje razem, więc to też jest mega wymagane, chociaż de facto nie wpisujemy żadnych komend ani nic z tego pluginu. No i teraz naszych pięć pluginów mamy na pulpicie, dokładnie tutaj, i wchodzimy sobie znowu w nasz główny folder serwera, zakładkę plugins, przeciągamy. Ja będę miał je już jakby w tym folderze, więc będzie mnie pytał o podmianę, mogę sobie podmienić. Więc pluginy mamy wrzucone w folder, odpalamy zwyczajnie serwer, wszystko się ładuje, ustawiamy tak jak było pokazane w poradniku i działa. Dzięki wielkie za oglądanie, jeżeli poradnik Ci pomógł, możesz zostawić lajka, jakiś subik, komentarz i widzimy się w kolejnych odcinkach. Możesz również komentować swoje pomysły na odcinki. Do następnego.